And I feel so cold. This house no longer feels like home.
Pipa.
Aha, a, a, akurat gadałyśmy.
Oj. O zdjęciach do legitymacji bym wam pokazała, ale...
Legitymacyjnych.
No, ale... No nie żryj mnie.
Ale ja, ja chcę, nie, ja chcę się zdeptać.
Ja też się zdepczę. Ho, ho.
No co ty robisz?
Nie wiem, depczę cię.
Okej, y, a
Więc może przejdźmy do paczki.
Ląduje na ziemi.
Tu jest coś, co przewróciło ci się. O, to błękitne główienko.
O, poczekaj.
A konkretnie boa.
To jest piękne boa.
No.
I no znowu mi się przekrzywia. Aleluja. No to idź po paczkę, idź po paczkę, bo jest strasznie duża.
Jaką? Jaką, bo są dwie. A tam. Czekaj, mam. A jakie poszłam, tak? Dobra, nieważne.
To interesujące.
U-
O nie!
O kurde. Ona się tu nie zmieści, poczekajcie, dalej kamerę.
O kurde! Aha.
Udało mi się! To... Jej, zmieściło się, nie? A więc tą dużą paczuszkę dostałyśmy od naszej kochanej Amber.
Tak trochę.
Amber LPS pewno o niej słyszałyście i chyba jeszcze usłyszycie, bo ona nam non stop coś przesyła, z czego jesteśmy zadowoleni.
Non stop się z nią wymieniamy, <laughs> hehe. Naprawdę bardzo Ci dziękujemy.
No, o kurde, sorry. Au, sorry.
I może to odpakujemy i już nie będziemy trząść kamerą i wygłupiać się. Albo jednak tak.
I iść po zupę.
Aleluja! To otworzymy.
Jasne, <laughs> ale fajnie planujesz. A ja zawsze lubię klikać, gdy ty planujesz. O, hop.
To jesteś fu. Dlatego. Dobra, i teraz one, two, three, four, na, no, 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 no.
E. O kurde! O kurde, o kurde!
Dobra, chyba wszystko.
To najpierw list. Opa, to list.
Wow.
He.
Ej, co co? <laughs> Ja lubię czytać co co. E, piszę do was trzeci raz, więc mam tylko nadzieję, że LPS są ładne i się podobają.
Że LPS są ładne i się podobają.
Jak zawsze dostaniesz zestaw dodatków.
Zestaw dodatków pozdrawiam serdecznie TheAmberLpS.
Pozdrawiam serdecznie do Amber LPS.
Jaki uśmiech!
Ginka?
Tu jestem ja. Okej. I znowu się to była przekręciło, poczekajcie.
A ja byłam dla piosenki.
O, ustawmy to wszystko ładnie i zaraz wrócimy.
Jaka ładna różowa. Ej, pierwszy raz widzę takiego petka.
Nagrywam mu.
A więc w paczuszce było siedem pet shopów.
Jakie ładne.
No, wszystkie są prześliczne. A ja tu przyleciałam, bo to takie normalne.
A.
<laughs> Więc tutaj mamy taki przepiękny koszyczek.
Tu jest koszyk. No o.
Mamy kokardki, sukieneczki, tu jeszcze takie coś.
O.
Jeżeli czegoś nie wyjęłyśmy z tej paczki, to proszę się nie dziwić, bo my ją otworzyłyśmy oczywiście wcześniej. To takie tajemnice specjalne. I dlatego może tu nie być wszystkiego, a i ogarnę.
Się. Oddychaj.
Ej, ja chcę umierać. Ja chcę nagrywać.
Oddychaj! Żyj!
Ja chcę horror jakiś nagrać.
O mój Boże.
Ej, będę na nagraniu wymuszać się. Dobra.
Nie, nie, nie będzie horrorów. Nie, nie.
Czemu? Czemu?
Nie.
A, okej, nie, nie będzie horroru.
Dobra, więc e, chciałyśmy bardzo podziękować Amber za tą wymiankę. My te- wy- wysłałyśmy sześć pet shopów też niepopularnych. I chciałyśmy jej bardzo podziękować i bardzo miło nam się z nią wymienia.
Czy...
Powiedz coś!
Patrz, a, a, coś. Ej, patrz, zdeptałam ją.
Ale inteligencja.
Zdeptałam ją.
No to
Trafić nie mogę. Okej, e, więc bardzo dziękujemy Amber, bo Amber to ogólnie ona taka miła osoba.
Dobra.
Ona nam kurde robi medalki.
Taka miła
E, nie no, w sensie ona jest taka miła.
Aha, <laughs> bardzo dużo powiedziałaś.
No kurde, nie wiem co Gadać, jestem zbyt przejęta i wzruszona. I zła.
Naprawdę, Amber, bardzo Ci dziękujemy. No. O, nie trafiłam, czekaj. Już, już spokojnie, bo ekran tu się popsujesz kamerę. A, znowu mi się bo przyczepiło, dobra, to już koniec i nie będziemy już was więcej zanudzać, więc...
Ale to moja, więc to
Aha. <laughs> Okej, dobra, pa, pa.
Pa, pa!